Witam was z tej strony Gimbus trzysta sześćdziesiąt, a to jest drugi odcinek z serii Bastion. Zanim jednak zacznę gameplay, chciałbym przeprosić tych, którzy obejrzeli Beholder, bo kiedy wypuszczałem to na YouTube, myślałem, że jakość dźwięku będzie lepsza niż jest. Ponieważ teraz po prostu ją sobie puściłem tak trochę ten odcinek tak dokładniej posłuchać i okazało się, że jednak, zagłusz-, że jednak momenty, w których jestem zagłuszany przez coś, zdarzają się trochę częściej, ale pierwszy odcinek tak bardzo nie jest e, fabularny, znaczy nie ma aż tak wiele jeszcze ważnych rzeczy. No, powiem, że w drugim odcinku to powinno się poprawić, jeszcze najwyżej powiem, na czym ta gra polega i inne takie. Mam nadzieję, że ci, którzy to usłyszeli w ten odcinek, nie zniechęcili się, by oglądać ten kanał. Ale dobra, to tyle słowem wstępu. W poprzednim odcinku dzieciak ten tutaj odnalazł kogoś, kto przetrwał ten kataklizm. I kto to będzie?
Did anybody else survive? Sure enough, he finds another.
Ciekawe kto, kogo. A przepraszam, zanim jeszcze sprawdzimy kogo, chcę tylko sprawdzić, czy się dźwięk nagrywa. Dobra, nagrywa się. I tutaj kogoś mamy.
He finds me.
Tak, narrator jest yy, przetrwańcem. Nie wiem, czy to ja to dobrze wypowiedziałem. I możemy sobie z nim pogadać.
We talk for a spell.
No, on powie tylko o tych rzeczach, które znaleźliśmy. Mogę w sumie to puścić, ale nie będę tego tłumaczył.
There's a bit of the Bastion's power in that crest, enough to point the way to the cores.
Mm, I wiem, że jest polska wersja tej gry do pobrania, no ale nie chce mi się jej pobierać po prostu. Zresztą przy okazji widownia będzie uczyć się angielskiego.
All I tell him is to set that core of his on the monument there, then watch.
Co nam jeszcze powiesz?
I try to let the kid down gently. This is the Bastion, all right, except no one else showed up. Ain't always much to say.
No i to tyle z jego strony. I teraz jedyne, co musimy zrobić, to po prostu wsadzić kryształ do tego monumentu.
And just like that, the Bastion comes alive. Starts growing again, growing stronger. Kid's gotta put its power to good use. Now the Bastion can send him even farther into the wild unknown.
I Bastion odżył. Zaczyna odżywać dokładniej. I tu są budynki, które możemy wstawić.
Kid ponders what to build.
Ale póki co możemy właśnie tylko jeden zbudować. I tak co misję zawsze możemy właśnie jeden zbudować, kiedy zdobędziemy rdzeń. I mamy do wyboru destylernię i arsenał. Eee, powiem szczerze, że bardziej mi się przyda teraz destylernia, ponieważ bronie yy, mam takie, jakie chcę na razie. A mam już drugi poziom, więc jakiś napój mi się przyda nowy.
Makes time to sample spirits from my personal supply.
Okej. To się przyda. Znając mnie, to też może być bardzo użyteczne. To też jest nawet całkiem spoko. Ale ja sobie wezmę Hearty Punch, który daje jeszcze jedną szansę, żeby jakby zmartwychwstać, kiedy już umrzemy.
Hearty punch is so zesty, it'll let you carry on through the worst of times.
I Skyway!
The Skyway. Now the kid can ride the wind to distant lands.
Mhm. Eee, mapa składa się jakby... Na mapie są jakby dwa miejsca. Pierwszy to jest trening, a drugi to jest właśnie yy, mapa, w której yy, jest fabuła. Nie wiem, jak to mogę powiedzieć. Na początku może jednak spróbuję yy, poćwiczyć z łukiem. Przy okazji też dostanę potem nagrody, jak coś zro-, jak to zrobię wystarczająco dobrze.
The Breakers used to come here for target practice. Used to play a little game. See who could bust the most targets in the fewest shots. He's focused. He's armed.
Okay, i muszę
And he's off.
jak najmniej użyć strzał, żeby zniszczyć te wszystkie miny, czy co to tamkolwiek jest. Kurde! Ech, mogę to anulować. Nie mierzy mi tego, co chciałem. Kurde. No. Nie wiem, czy to mogę przerwać ostrzał.
Kid ain't had enough of the Breakers barracks.
Ale jak grałem to za pierwszym razem tę grę, to właśnie ten zły aiming sprawił, że potrzebowałem wiele podejść, żeby to zrobić na tyle dobrze, żeby zdobyć wszystkie trzy nagrody.
Takes practice, and a mighty strong bow helps too.
Dobrze. Dobrze. Eee. Kurde, już to zrobiłem chyba.
Ej, come on, przecież był parę shot, to czemu nie ten?
Puts on a right solid performance.
No to przynajmniej dwie nagrody zdobyłem. No właśnie, pięć strzałów trzeba, żeby zdobyć pierwszą. Najwyżej poza odcinkiem spróbuję to zrobić na pierwsze miejsce.
He returns with some of the materials we need.
Dobra. No teraz idziemy na misję, gdzie został wykryty rdzeń.
Now he lands at the intersection between bad and wrong. Ought to be a core down one of these twisted streets, but which one?
Z jednym z tych miejsc może być gdzieś ukryty rdzeń, ale w którym? Ene, due, like, fake, torba, orba, ósme smake, deus, deus, kosma, deus i morele, bax. Idziemy w prawo w takim razie.
He heads for the east side, where windbags used to keep the local forge. Somehow that old forge is still standing.
Oj, dostałem. Nie ma.
Inside the forge, Key can fine-tune those instruments of his.
Oj. Wszedłem właśnie do miejsca, gdzie mogę ulepszyć broń. Chciałem wykończyć tych squirtów. Najpierw to zróbmy.
Core ain't here neither, so he's gotta guess again.
Kryształek. Ale dobra, mogę ulepszyć młotek i łuk. Mm. Co masz? dwadzieścia pięć. Mm. A co młot ma? pięćdziesiąt damage. Okej. Okay. Weźmy sobie plus pięćdziesiąt damage'a do młota.
Kid's lifelong friends looking fit to keep on fighting.
A na upgrade już nauka nie będzie mi stać. Nie, no to trudno. No to teraz będziemy mocniej trzaskać młotem. Czy tam jeszcze jest?
Odd place to find the likes of Percy the Snitch.
Oj. Kryształek.
He heads for the biggest dump in town, Scumbag Alley.
A, dobra, skoro już mi narrator powiedział, że niby idę na południe, to pójdę południem.
Some scumbag still feeding off the city's own trash. And there he is, the oldest scumbag of 'em all, Gershel.
Oj. Trzeba zniszczyć tego, co spamuje.
The calamity ain't done much for Gershel's sunny disposition.
They always said old Gershel wouldn't go without a fight. No core, no surprise.
Coś tam jeszcze jest? Nie.
Likely gas fellas are hiding it from him.
No. Trochę kryształków zbiorę. A, dobra. Nie będę dosłownie wszystkiego przecież rozwalał. Może w poprzednim odcinku mówiłem, że będę rozwalał wszystko oprócz właśnie takich murków, ale... Mm, zdałem sobie sprawę, że nie będę wam kazał tak czekać długo. Tak długo, tak patrzeć na coś, co nie będzie interesujące.
He heads for the squirt steps. Won't be no field trip this time. Kid ain't ever seen an elephant squirt before.
Oj. Kurde, co was tak dużo? To co to?
They say even the most rambunctious squirts can be tamed.
A, czar.
Squirts don't make the best of friends, but they can be useful in a pinch. No sign of the core here. At least the kid got something for his trouble.
A, no tak, ten będzie za nas, za nas walczył.
Scumbag can digest just about anything. Except for this.
O kurde, maczeta.
It's quick for slicing and light enough to throw.
To ja chyba niepotrzebnie robiłem upgrade na młota, ponieważ chyba tę grę przejdę maczetą. Ale zapomniałem, że ona była tak wcześnie.
Them squirts just don't know when to quit.
Dobra.
Up north is where the gas fella foreman used to live, tending to his flock.
No, dawaj, strzelaj. Dawaj. Ha. In your face.
Know why gas fellas all dress alike? Kids wondering the same thing.
To jest w sumie ciekawe.
And there it is, but it's locked down tight in an alloy cage.
Nie, zamknięte.
A blustery old foreman's keeping his fellas in check, almost like he's showboating for the crowd.
O. Uj. Dobra, trzeba się zająć dużym.
And now there's a new marshal in town.
I nie trzeba się pozbywać reszty, ponieważ... Pamiętajcie, jest taka zasada. Trzeba się pozbyć tego największego i zyskujesz szacun u innych.
He hears the whole place groan, but it's too tough to fall. Kid's ready to go, and his ticket out's right where he started.
Równie dobrze także, jeśli bym zwiedził to miejsce wcześniej, to i tak mógłbym zwiedzić, yy, znaczy te miejsce z rdzeniem, to i tak mógłbym zwiedzić yy, później te inne miejsca. Yy, więc jeśli ktoś na przykład, na przykład jakiś jest taki paradoksalny przypadek, że ktoś to gra, jest w tym miejscu aktualnie teraz i ogląda mój odcinek i myśli sobie, o kurde, nie odblokuję tego czaru i maczety, to nie musi się martwić. Dobra, Skyway.
He comes back, just like I knew he would. The core hums in his pack. The monument's calling for it.
Zanim wsadzimy rdzeń do monumentu, pogadamy sobie z nim.
The windbags used to be all right. Then the calamity took the floor out from under 'em.
O, i mamy Squirta. Ale fajne. Um, jakby go tu nazwać? Gdyby ktoś mnie oglądał, to bym się spytał was, jaki byście dali, jaką byście dali mu nazwę. Ale... Ta. Chyba tylko jedna osoba póki co odpisała mi, napisała mi nad, pod yy, moim filmikiem. Więc... Nie wiem, czy yy, ma sens pytać się o nadawanie mu imiona, imienia. Może sam wymyślę imię. Chyba że po tym odcinkiem już trochę więcej osób będzie i napiszę swoje propozycje. Ale dobra. Teraz ważniejsze sprawy, odbudowa bastiona.
Kid does it again. Only fair he decides what we build next.
I teraz możemy zbudować forge. Co to znaczy? To jest, te, to jest to miejsce, gdzie można ulepszać bronię. Albo arsenał. Arsenał nadal mi się nie przyda. Teraz mam moją broń białą, najlepszą, moim zdaniem. Maczetę. Więc chyba forge zbuduję.
A lot of things need fixing up in this world, and we can start right here.
To jest plus dwadzieścia szans do krytyka, tutaj jest. Atak zadaje obrażenia po jakimś tam czasie. Znaczy przez jakiś czas zadaje jeszcze obrażenia. Wezmę sobie na razie to.
A little Zulwood oil and that blade shines like a light.
I tak to mogę potem zmienić, ale myślę, że to będzie lepsze.
Picked up traces of other cores while the kid was out.
Teraz mamy dwie misje. Ehm, w sumie mógłbym jeszcze jedno nagrać, ale... A, dobra, jeszcze nie będę nagrywał tak długich odcinków. Nie wiem nawet, jak to długo nagrywam. Muszę na przyszłość, muszę sobie na przyszłość jakiś stoper uruchomić czy coś. Ale dobra. To by było na tyle z mojej strony. Eee, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Mm. A, dobra, jeśli kto... Dobra. Eee, do tej jednej osoby, której to, która to oglądała, znaczy, która dała komentarz pod moim pierwszym odcinkiem, daję ci możliwość nazwania Squirta. Chyba że więcej osób wtedy napisze. I jeśli mi się nie spodoba jego imię. No to tak, to trzymajcie się.